Zabraliście ze sobą Rad-Xy? Tu LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w Fallout. Zmierzamy właśnie do Blasku i mamy trudności, ponieważ co rusz znajdujemy albo bandytów, albo rad skorpiony. Albo martwych podróżników, którzy nie mają nic przy sobie. W porządku. Jedź dalej. Ten blask jest naprawdę daleko. No cóż. Fiu, w końcu. Krater. Oczywiście. Krater. Co się u diabła tu stało? Oczywiście, co się stało? Wielka rakieta przywaliła w to miejsce. To kości, dwugłowa krowa. I oczywiście zapomniałem o jednej wielkiej, ważnej rzeczy. Nie mam liny. Tak. A bez liny nie można wejść do blasku. Super. Cóż, off-screenowo wrócę się do hubu, czy gdziekolwiek, gdzie mogę kupić linę i będę z powrotem. Dlaczego teraz dotarłem bez żadnego zdarzenia losowego? Nie mam pojęcia. Napotkałem w drodze do hubu, napotkałem kilku bandytów. Przy okazji kupiłem książek trochę. Ile mogłem. I tak używamy liny na tym oto palu. Nie wiem, to pal, co ja gadam. Spręt metalowy. I schodzimy na dół. Jesteśmy w blasku. Kurczę. I oczywiście druga rzecz, którą zamierzam zrobić, to zażycie Radixu. Super. Wyjątkowo dzisiaj jestem przygotowany do let's playów. No nic. Otrzymujesz dużą dawkę promieniowania. Bomba. Może jeszcze jednego wezmę. Plus 36 odporności. No i tak jestem napromieniowany, bomba. To nic, to nic. Mam chyba... Mam Radaway, o ile pamiętam. Wow, ta rakieta nieźle przebiła się przez kolejne poziomy.
Idź tam dalej. O, szafeczki, szafeczki, zawsze lubię szafeczki. Czemu przed... Czy może mi ktoś powiedzieć, czemu ja muszę otwierać drzwi ręcznie, a taki tycho, nie? Ech, nieważne. Co mamy zrobić w Blasku? W Blasku mamy odzyskać holodyski dla Bractwa Stali. Wow, aż jeden steampak. Po prostu świetnie. Czy przeszukiwałem te szczątki? O, tak. Kolejny Radaway. Dobra. <clears throat> Mamy też windę. O, była pułapka, ale na szczęście nic mi nie zrobiła. Jestem beznadziejny. Lecę po prostu bez zastanowienia. <laughs> Ale co to? Czy jest tu jeszcze coś użytecznego? Wszystkie pomieszczenia nie wyglądają na interesujące, ponieważ nie mają aktywnych komputerów. O. Au. Wow, zabrało mi aż jeden punkt wytrzymałości. Albo mam wyjątkowe szczęście, albo po prostu te pułapki są żenująco słabe. Mamy detektor ruchu, wielką księgę nauki, kastet, którego nie zamierzam brać i szczypce do naprawy. Przydadzą się potem. Tradycyjnie problem z obciążeniem. Co może być takie bardzo, bardzo ciężkie? Nie mam zielonego pojęcia. Może te flary weź sobie. Nie obchodzą mnie one. I te zestawy medyczne też mnie nie obchodzą. Dobra, od razu użyję tych książek, by ich nie dźwigać niepotrzebnie. No, trochę nauka. Jakoś nie widzę, by... Może to naprawa mi wzrosła. Nie pamiętam, co jest do czego, ale raczej młody elektronik powinno traktować o nauce. Pierwsza pomoc trochę wzrosła. A tak, wielkie księgi nauki <laughs> podwyższają nam naukę. I znowu zły klawisz.
Dobra. Nauka 37%. No, niezbyt imponująco. Ale zawsze coś. W porządku. Nauka 43. Spadła mi chyba moje pigułki przeciwpromienne przestały działać. Niestety. Czy gdzieś tu jest w ogóle napisano, jaką dawkę napromieniowania mam teraz? Nadal mam dosyć wysoką odporność na promieniowanie. Nie. Czy mogę teraz wziąć ten czujnik ruchu? Tak. Tak, mogę go wziąć. Jak to? Jak go się używało? Muszę sobie przypomnieć. Detektor ruchu. W porządku. Detektor ruchu wykrywa nam żywe istoty. Chyba tu nikogo żywego nie ma. Co zresztą mnie kompletnie nie dziwi. No dobrze, zobaczmy. Tak, mamy holotaśmę, o którą nas proszono, oraz żółtą kartę dostępu. Oraz komputer. Yep. System zasilanie podstawowe, zasilanie awaryjne. Na razie nie będę nic robić. Gdzie tu była winda? Tak, tutaj jest. Pewnie ona nie chodzi. Wiem, że któregoś komputera raczej nie chciałbym ruszać, ale to chyba nie ten. W porządku. Zasilanie podstawowe. Wyłączone. No, aktywuj. Nie, błąd. Zasilanie awaryjne. Czy coś się stało? Oprócz dużej dawki promieniowania? Chyba wyłączyłem jedynie. Ha. Chyba wyłączyłem jakiś system bezpieczeństwa. Ponieważ wszystkie drzwi zostały otwarte.
Dobra, w każdym razie chcę wejść do tej windy. Dobra, nieczynna. Czyli muszę włączyć tamto zasilanie. Nie wiem, po co ten jaka jest rola tego komputera. Dobrze, co znajdę na kolejnych poziomach Blasku, tajemniczego ośrodka badawczego, dowiecie się w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Fallout. To był LavosCore i życzę wszystkim miłego dnia.